Trochę z piórami żeśmy wyszli, nie? Tu się wybiegają?
Już mają dosyć.
No widzę właśnie.
Patrz, parę metrów przeszliśmy już jęzory.
Luna już ma. <laughs> Zarcia? Zarcia, chodź. No rzuć jej. Do tyłu, do tyłu, Łukasz, do tyłu rzuć jej. No. Po ziemi, po ziemi. Ale poszła. Pogoda super, już słoneczko wyszło.
Ona fajnie tak.
Jest bajkowo, nie Karol?
Bardzo. Bardzo. Ta bryza od morza.
A teraz myślę, że bryza, czy to jest ten?
Zobacz. Znaczy, wiesz co, na górze była mgiełka.
Czy to jest mgła?
Ona osiadła. A tutaj zobacz, cały czas od morza.
Faktycznie chyba to jest tak jak mówi bryza, bo ona idzie od morza i zobacz. Nie wiem, czy kamera to odda, jakie.
Nie, nie odda tak ładnie.
Nie odda, nie? Takie. Ale je fajnie jest. <laughs>
Nie wiem, ale nozdrza się oczyszczają.
Bardzo.
Tym sposobem to my...
Psy pójdą spać. Tak.
Tu jest zejście na drugi kemping. My to we Władku dopiero wyjdziemy.
A i wybraliśmy się na przejażdżkę rowerową. Trochę wiatr, ale pogoda jest, powiem wam, cudowna jest pogoda. Wyśmienita na spacery. Tak prosto. Na przejażdżki rowerowe. Wymarzona. Jutro ma być trochę gorzej, ale zobaczymy jeszcze. Póki co kierunek Władek. Horyzont. Kemping Horyzont mówię. Nikogo nie ma na parcelach. A na Aleksji prawie 30% obłożenia jest. No to co? Słuchajcie, na razie są pustki. Wszystko pozamykane jeszcze przed sezonem. Nie, Łukasz? Mówię, wszystko pozamykane. Aleją Gwiazd. Wjeżdżamy. Aleją Gwiazd. Zaraz będzie. O. Promenada. Nowy tenis. O! I na alei też, słuchajcie. Prawie nikogo nie ma. Wszyscy zjadą się pewno jutro na święta. Słynne kamyczki obrazujące najwyższe szczyty na świecie.
I Aleja Gwiazd. Bardzo dobre jedzenie jest. Kiedyś tutaj byliśmy parę razy. Świetne. A dawaj za wujkiem. Ej. Cisza, spokój. Tuszka.
Makrela.
No.
Halibut, pstrąg.
A ta sałatka jest w sosie musztardowym. O, to takie może być.
Musztarda.
Buraczka krabowa. A tam z tyłu. No dobra. Przyjmij telefon. Coś tam sobie wziąłem. A tam co tam jest?
Wędzona. Makrela. No, to myślę, że kiedyś mi się wydawało, że ten sklep był gdzieś tam dalej.
Nie tutaj, tylko ten... Musiałem trochę tak się ten...
Ale wiesz co?
To po szprotce?
Myślałem, tak,
Wiesz?
Gdzieś na boczku gdzieś?
możemy sobie stanąć dokładnie, bo mam ochotę na szprotkę jak najbardziej.
No to nie bardzo staniemy. Aj, mistrzu, ale to chodź sobie gdzieś na ławeczce usiądziemy.
No to mówię, odjedźmy, nie?
No, to weź ją pakujemy, czekaj.
Dawaj ją wrzucę.
Lewo czy prawo? Aha.
Nie rozwaliło nam się. Co?
Lewo czy prawo? Z której strony?
Z prawej będzie.
Ja z lewej.
Napis do mnie machał. Trapez. Tego jeszcze u nas na naszym żadnym wyjeździe tego nie było.
<laughs> Być nad morzem, być we Władku, nie zjeść dobrej szprotki.
No, ale ta szprotka jest kurde, no mega, nie? No niby tylko szprotka.
Nie każdy lubi oczywiście.
No tak, ale...
Jest naprawdę
Jest...
świeżutka przede wszystkim. Ona jest świeża. Nie jest zleżała.
W sklepach nieraz takie są suche już, nie? A to jest jeszcze wilgotna.
Mhm.
Ile tego zostało? No ja to zjemy to całe, nie?
Niedużo.
No nie?
Nie dowieziemy dziewczynom.
<laughs>
Dowiedzą się <laughs> tak, że były szprotki.
Z filmu dopiero! <laughs>
Chyba, że wyczują.
No. Ale...
Nie, mów sobie co chcesz, ale
Cholernie dobre.
musimy wrócić do portu.
Ale już.
Spróbujemy jeszcze tej sałatki, co mamy.
Nie mamy widelca, pewnie też byśmy nie dowieźli.
<laughs> No nie, nie mam.
<laughs> Niektórzy piją na ławku w parku piwo, a my szprotki jemy.
A my jemy.
Nie, pogoda dopisuje. Ludzi jeszcze nie ma dużo, nie?
Ale ekstra, no po prostu taka jest odpowiednia słona.
Jak to? Bailando. <laughs>
Jak on ma ten youtuber. Książulo powinien tu przyjechać.
No.
<laughs>
No.
Super. Ja to jeszcze tego lubię. Cebulę tak w prążki. I no.
Sól, pieprz.
Mecha.
Bajka. Bardzo dobra.
Dobra, nic nie mówimy dziewczynom. Ciekawe, czy wyczują.
<clears throat> Tak. <laughs> Słuchaj, zawsze możemy.
Drugi raz?
A może chociaż na spróbowanie.
Nie.
Nie?
<laughs> Nie.
<laughs> To po jednej.
Nie.
Nie?
Po jednej to ramy zrobimy. Ile tam zostało? Tak jeszcze?
4. <laughs>
Żebym wiedział, że takie są dobre.
No na spróbowanie wzięliśmy.
Dwie garście. Dwie garście? Dwie garści? No jeszcze po jednej zostało.
No.
No dobra, wiesz.
Nie ma.
Nie ma.
Tak?
Majsterek, co robimy dzisiaj? Na grillu?
Kochany, same dobre rzeczy.
Sam jak zwykle, nie? U nas.
Same dobre rzeczy.
Pokaż no co tutaj.
Voila.
Kurwa, kaszanka, przepraszam słowo, <laughs> jak dla armii wojska.
Powiem ci tak. <laughs>
A, na tym robisz?
Nie, to się tak wydaje. No właśnie chciałem przetestować, wiesz? Zawsze sreberko, cebulka i tak dalej, i tak dalej. Każdy.
No.
Ale dzisiaj mówię, sprawdzę, jak to się zrobi na...
U nas, jak to się mówi, u nas byś głodny nie wyszedł, nie?
Nie, nie, nie ma takiej opcji. <laughs> Nie ma takiej opcji.
To jest, on ma dwie ksywki. Majsterek i Masterchef.
Także dzisiaj kaszaneczka. Czekam, aż się dobrze przysmaży, przyrumieni.
A co na drugim tedaku? Pokaż no. Pokaż no panie, tam trochę bidniej jest. <laughs>
Dobra, zobaczymy, co tutaj wymyśliłeś.
O, to się kopci, zobacz panie, to ty... O, mówiłem.
Tutaj klasycznie kiełbaska.
Kiełba. No to...
Zmniejszmy to. Boże, czy ja muszę pilnować tego wszystkiego?
Boże. No najpierw mi każe stawiać, później każe nagrywać, później każe mi pić.
Ja wiecznie się nie będę.
Ja z nim mam ciężkie <laughs> życie.
A cię
Ale ten taki mają dużą moc, nie?
Tak, i powiem ci, że ja cały czas na minimum robię.
Jak na takie maleństwo, nie? No ja tak samo właśnie.
Wszystko.
Identyko, więc wszystkie są takie same.
Wszystko na minimum.
No i warto było kupić, nie?
Niech sobie pyrkają.
A nasze gwiazdy co robią?
Kaszaneczka, kaszaneczka dochodzi, kiełbaska dochodzi.
A co robicie, dziewczyny?
Ja przyszłam z mojej pasji, o!
Sprzątają, wzrokiem omiatają sufit.
Tak. Nie, zmywałam.
No powiem ci, że tak się dzisiaj narobiły, mój drogi kolego sympatyczny, żeśmy... Nie było nas może godzinę, a tu tak, przyczepa umyta, okna umyte, podkurzane, ja nie poznaję swojej gości, naprawdę, to jest u mnie...
Podkurzane. Proszę, to dla was. W nagrodę.
I co jeszcze teraz? A, zmywały.
Zimna kola.
I pranie jeszcze dzisiaj idą robić wieczorem. Ja nie wiem, po prostu.
Gosia mówi, że tarę nawet wzięła.
Co ty gadasz? <laughs>
<laughs> No.
Nie no.
Oddały się swojej pasji.
I mnie zobowiązuje, nie?
<laughs>
No ej, jak to tak można?
Słuchaj, my też mamy z Karolem pasję.
No.
No.
Ja mam taką pasję, widzicie? Zupa chmielowa. <laughs>
Bracia bliźniacy.
Tak.
I to <laughs> powiem wam, że też nie było ustalania, jak się ubierają.
Nie, to był przypadek.
Tak, przypadek.
Przypadek.
I oni już zaczynają myśleć tak samo.
I na tym polega, jak to się mówi?
Wspólne współżycie?
Tak.
<laughs> Jakkolwiek to zabrzmi.
Muszę to wypikać później.
Obcowanie. Rok za nami, słuchajcie.
No.
No.
Cudowny rok. Szalony.
O tak.
Niespodziewany.
To prawda. To prawda.
No tak, my tu gadu gadu, a chłop śliwki rwie.
No, widzicie. To zdecyduj się, co mam robić. Czy mam latać z kamerą, czy mam ten, pilnować.
On <laughs> na dwa gary jest.
O. I teraz powiem tak. Przypalił, zobaczcie. Kto to ma jeść? O. <laughs> No i co? No i co?
Ty masz łódzki gaz, <laughs> za mocny.
A wiesz co, a może tylko je po prostu teraz wyłączyć i niech dojdą do siebie.
Tak zrobię właśnie. Dokładnie.
Bo to jest gaz bardzo drogi, także wiesz. Uszczynnie. <laughs> Ja bym jeszcze tutaj wody gotowanej położył i się... <laughs>
Makaron jeszcze na obiad zrobił.
Tak.
A na umycie no.
A co pijecie, dziewczynki?
Kole, w końcu.
Z lodem.
A, na pewno.
Lód się
A, na pewno.
Tak.
rozpuścił. Więc tylko...
Bo kola była ciepła.
Tak, bo kola była ciepła, dokładnie.
Ajajaj. Dobra, przestawiamy je tutaj. Tam też przypalił, zobaczcie.
Ale to tak ma być.
Nic nie przypalone, wszystko jest pod kontrolą.
Chyba jest winny, bo się tłumaczy. <laughs>
Mówiłam, żebyś wziął stół roboczy. Mówiłam, że wezmę.
Ja? Taki jak oni mają?
No nie, ten co my mamy, to jest roboczy.
No mamy, ale u nas jest jako nic nie służy.
Nic, no ale zawsze... Oż kurde.
Szczypta soli. Nie.
A to tak się z łokcia podobno rzuca. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w nowym dniu. Czy wy też na kempingu robicie takie domowe obiady? Kotlety piersi z kurczaka.
Tak.
<laughs>
<laughs>
No, smażing. Karol, co sobie ziemniaki i suróweczkę. Idziemy, zobaczymy, co coś tu bracie dzisiaj wykombinował. Dziewczyny robią stół po raz pierwszy.
O, sałatka wiosenna, no i co, no ziemniaczki klasycznie, no.
No.
Już w zasadzie...
Królestwo jeszcze zrób.
<laughs> Worek ziemniaków.
<laughs> Ziemniaki w zasadzie mamy gotowe, więc
Ja muszę się śpieszyć, więc może śpiesz się powoli, jak to mówią.
spiesz się z tymi, z kotlecikami. Także działaj, działaj.
Może to nagrać, uwiecznić, że dziewczyny po raz pierwszy. Gosia.
Nieprawdaż?
No.
Kłamstwo.
Zobacz.
Czuję podstęp.
Nie ma podstępu. Myślałem, że ty mi piwa dolewasz, że ty olej przelewasz. <laughs>
Kradnę ci trochę.
Pogoda dzisiaj.
Może ci dam drugą patelnię, co?
Gdzie se postawię?
Dam ci drugą kuchenkę. Dam ci wszystko drugie.
No.
Kurde, myślałem, że nie będziesz chciał. No.
Dobra, nie chcę. Dzisiaj piękna pogoda. Byliśmy na plaży. Słoneczko, super, mega. A tutaj jakieś brudne, czarne chmury nadeszły. Ale widzę, że wszystko przegoni wiatr na prawo, także nazwisko Karolów zobowiązuje do pogody. Do pięknej pogody. Także tak żeśmy się tu rozstawili. Zobaczcie jeszcze raz. I sobie siedzimy. A jutro ze święconką. Ale to będzie na tym osobne wejście, także smażymy, czekamy na dzieciaków, jak przyjdą, bo są w sali kominkowej czy na świetlicy. Bawią się, także super. Poczęci dzisiaj bardzo. Pogoda dopisała, towarzystwo mega, także cóż więcej chcieć. Zobaczcie. A i wypełnienie kempingu wbrew pozorom jest, słuchajcie, prawie no ze 40% na pewno. Zresztą zobaczycie ujęcia później z drona. I cały czas ludzie dojeżdżają przez piątek, Wielki Piątek, więc cały czas ktoś dojeżdża. Fajnie. Nie sądziłem, że tyle ludzi będzie. To są nasze pierwsze święta, ale nie ostatnie. Na pewno to jeszcze będziemy, może nie na tym kempingu, na jakimś innym, aczkolwiek niewykluczone. Zobaczymy. Przygotowania do świąt ciąg dalszy. Jajeczka się już gotują. Tutaj będzie u Karola żurek. Zobaczcie, ile kiełbasy. Kąty. Boczuś. Wędzony. Więc za chwilę będzie się tu działo wiele rzeczy. A u nas jajeczka. Zaraz będzie żur na jutro, na śniadanko. Także my działamy też mocno i prężnie. Oho, słuchajcie, zaczyna się. Gosia w swoim raju. <laughs> Gosiu, co robisz?
A zakładam, żeby było nam miło.
Żeby ty...
Zazdrościła!
<laughs>
Ach ty. Ale wiecie co, chcę zrobić tak jak wy. Nie tak, że z przodu, tylko po długości. Zobaczymy, czy starczy.
Tak, zróbmy inaczej, żeby nie było inaczej. Żeby było inaczej.
Nie wdepnij w żarówkę.
Sorry.
Weźmy się i zrobisz.
Róbmy. Tak, i zrobi.
Ja, Karol, tu gotuję teraz warzywa na sałatkę. Zobaczcie.
I musi je i pilnować, słuchajcie.
Ja muszę pilnować, żeby nie były...
Nadzorować temperaturę.
O, jest to odpowiedzialna robota.
A ja już ugotowałem.
I ja.
Cwaniak kupił sobie z tego gotowce mrożone z Biedronki i teraz ha, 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 wygrał, wygrał, wygrał.
Och
O
No, żeż
ty!
ty!
ty.
To nieprawda!
A Mariunio co? Naturka.
Ryneczek.
Ryneczek w Radzyminku. <laughs> Jezu, gość.
Chodź, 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 chodź.
<laughs>
Chodź, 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 chodź.
Moja gonia, tak jak ja.
No, to są kupne?
Wszystko
To są kupne? Proszę.
No kupiłeś, ale przecież nie wyhodowałeś, no.
Proszę.
Słuchajcie, czy to są od rolnika z piachem? No nie. To są właśnie, to są od
No nie, bo już są gotowane.
Są ugotowane.
marketówy. Marketówy.
Proszę o sprostowanie.
<laughs>
A w życiu żadne marketówy.
Wszystko na świeżo.
Co ty robisz?
No co? Dobra.
O, i jak zaparkował? <laughs>
Ja to już barszczyk wstawiam powoli.
A to ty obierasz przed tym? Przed gotowaniem?
Mhm. Tak, zawsze.
No i wszystkie witaminy i wszystko
Tak.
W wodzie.
poszło.
W wodzie, ale później tą wodę pijemy przez tydzień czasu.
<laughs> Okej.
To dobrze, że pijesz, a nie myjesz się.
Idę, nie gadam z nimi. Oszukisty są, szczególnie Karol. A bo właśnie, Karol.
Oho, oho, oho.
Tak mi zasło w gardle, powiem ci, że <laughs> mój drogi panie.
Ja tu mam coś dla ciebie.
<laughs> No co tam?
No?
Zimne?
Teraz zimniutkie.
O, no właśnie.
Żywiec Zdrój.
<laughs> Właśnie. Nieważne co, ważne, że było mokre.
No. Także Żywiec Zdrój, polecam.
I tu się ugryzę w język.
Idę se sam wezmę. Człowiek jak wielbłąd normalnie męczy się.
To nie pożywisz się, co?
<laughs> No nie.
Nie pożywisz.
Widzisz, co wyhodowałeś na własnej piersi?
Tak. Właśnie. Jeszcze raz się wracam do niego.
Żmije.
I ostatni, słuchajcie.
Jadowita.
Po pierwsze jeszcze.
Żmija jadowita.
Tak, potwierdzam.
Widzisz, kogo wyhodowałeś na własnej piersi?
Tak, a ja z nim chcę jechać na Dominikanę. Lecieć. Ja z nim mam...
Chyba do Dominika.
<laughs> Ja z nim mam rocznicę. <laughs>
O nie!
Oh no!
How dare you?
Wariaty jesteśmy totalnie. Dobra, działamy dalej.
Chami prostak.
Posłuchajcie, moi drodzy. Hilton to przy tym wyjeździe to jest pikuś. Naprawdę. Menu jak oferuje Hilton, a tutaj co oferujemy my. Karol to zwalił numer. Zobaczcie. Dla wszystkich mężczyzn, którzy uwielbiają to coś wieprzowa. Jak to mówią? Galereta i lorneta. <laughs> Karol, prawda?
Tak jest.
No a jeszcze mamy co? Oczywiście, o, ocecik, no klasyk.
O, klasycznie, no.
No klasyk, musi być klasyk. 400 km przywiózł. Zrobił to dzień wcześniej i przywiózł to 400 masz czy więcej?
420 km.
No.
Przyjechało.
Przyjechało.
Specjalnie dla ciebie.
Można?
Special for dla Mariunia.
<laughs> Tak.
<laughs> Ale no, powiem wam, że no mega.
Spróbujesz, ocenisz. Myślę, że...
Patrzcie, notabene zmieniając temat, zobaczcie, jak się uwijają.
Święta same się nie zrobią.
No pewno.
Nieważne, że na kempingu.
<laughs> Jak to było?
No dawaj.
Nie, dobra, no, nie chcę spalić, nieważne.
Zawstydzicie. <laughs>
O!
Nie, chciałem coś powiedzieć, ale wiesz, spalę.
No, dobra. To my, słuchajcie, próbujemy tam galaretki i setki. <laughs> Z wody święconej chciałem powiedzieć. Tak, Karol? Bo nie można promować żadnego alkoholu, nie?
Tak, tak.
No, także to jest...
No nie.
Adaś, jak będziesz chciał, daj znać. Przygotuję.
Dobra, pozdrawiam Adasia, a my lecimy dalej. Dzień dobry. Witajcie w sobotę wielkanocną. Znowu piękna, ładna pogoda. Zapowiada się. Dziewczyny tutaj idą ze święconką. Pokaż święconkę. Super, piękna. Gosia tam jeszcze jajka obiera. Jo. Idą do kościółka na 11 zaraz. Bo to jest to drugie święcenie. I później będziemy wspólnie konsumowali śniadanie wielkanocne. I dalej cieszyli się świętami.
Wiemy.
Tam będzie kiepsko zaparkować, nie? Pod kościołem.
Może tak być.
A gdzie masz tą naszą? No pięknie wyglądacie, powiem, drogie panie.
Tak. Cudownie. Bubunia, chodź.
Kto idzie z nami?
Mati?
Madi, spokój.
To się wytnie.
O. A kto idzie z...
No. Bubuś idzie z nami?
Zara, poszedł już.
No, pełnia szczęścia.
O kurde.
Idę do kościoła.
A tylko na święto.
Co? Jajca wyświęcone?
Bardzo.
I to święconka rozłożona?
Mówi, że dużo ludzi było.
Bardzo dużo.
No, nikogo nie ma na kempingu, dlatego wszyscy pewnie poszli.
Tak, jeszcze tam osoby są, które...
Co?
Jeszcze osoby są na to trzecie święcenie przychodziły.
A to tylko o pełnych godzinach święcił?
Tak, tak.
A, to słabo.